Cześć! Czy zastanawiałeś się kiedyś, co by się stało, gdyby zabrakło w Twojej firmie najważniejszej osoby lub pracownika, łącznie z Tobą? Prowadzisz biznes i masz w swojej firmie bardzo ważne osoby, których wkład jest niezastąpiony dla sukcesu Twojej firmy? Słyszałeś o Key Person Insurance? To jest właśnie to, czego potrzebujesz. To ubezpieczenie ochroni Twój biznes przed nieprzewidywalnymi sytuacjami i zagwarantuje jego ciągłość nawet w najtrudniejszych sytuacjach, gdy właśnie takiej kluczowej osoby w Twojej firmie by zabrakło. Twoja firma będzie miała zabezpieczenie finansowe i możliwość kontynuacji działalności bez żadnych zakłóceń. Key Person Insurance pomoże Ci pośrednio zabezpieczyć Twój biznes przed utratą kontraktów, klientów po stracie kluczowej osoby, dając Ci pewność i stabilność w biznesie. Chroń swoją firmę i jej przyszłość. Sprawdź w opisie tej rolki, to może być Key Person Insurance w Twojej firmie. Jaki benefit możesz zyskać, posiadając takie ubezpieczenie? Zabezpieczając kluczową osobę w swojej firmie, zabezpieczasz również przyszłość swojego biznesu. Łukasz Hylla, Hussaria Group.